Hej, cześć, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was chyba na mój ulubiony odcinek nagrywany stacjonarnie, czyli Monthly Reset. Podsumujemy sobie wspólnie kwiecień i zaplanujemy maj, więc jeśli tak jak i ja lubicie planować, to wyciągajcie swoje kalendarze, róbcie sobie kawkę, herbatkę, rozsiądźcie się wygodnie i zaczynamy. Zapraszam Was na odcinek, miłego oglądania. Zaczniemy sobie od podsumowania kwietnia. Lista była długa, bo ja naliczyłam 22 podpunkty i 15 z nich udało mi się zrealizować, co uważam za bardzo dobry wynik. Myślałam, że będzie gorzej to wyglądało, myślałam, że nie zrobiłam aż tak dużo, ale kwiecień tak ogólnie muszę Wam powiedzieć, że był naprawdę produktywny, dużo się działo, dużo też było czasu o dziwo na odpoczynek, na różne spacery, na cieszenie się pogodą, na cieszenie się tym dniem codziennym, co mnie bardzo usatysfakcjonowało i brakowało mi tego po takim intensywnym marcu, gdzie dużo sprzątaliśmy, ogarnialiśmy. Fajnie, że ten kwiecień przyszedł i był troszeczkę innym miesiącem i wydaje mi się, że również to był przełomowy, <laughs> aż się przejęzyczam, przełomowy miesiąc w moim życiu. I maj może również być takim miesiącem, więc słuchajcie, dzieje się. I tak, przejdźmy sobie tutaj do podpunktów. Ja oczywiście mam kawkę i już jest w połowie wypita, bo ją zrobiłam przed tym, jak usiadłam, bo zawsze tak robię. Jak mam nagrywać ten film, to siadam sobie, sprawdzam, co mi się udało, analizuję i odhaczam, ewentualnie coś tam usuwam z listy i również planuję kolejny miesiąc, także jestem kilka dni do przodu.
I powiem Wam, że ja też lubię te filmy, dlatego że one mnie tak napędzają do działania, sprawiają, że rzeczywiście siadam do tych celów. To nie jest tak, że tylko raz w roku, w styczniu robię takie podsumowanie i potem plany na cały rok, tylko co miesiąc jestem w stanie sobie przeanalizować, jak to było, jak to wygląda, co mogę zmienić, co mogę ulepszyć, więc ja ogólnie serdecznie Wam polecam coś takiego sobie robić, raz w miesiącu wyznaczyć sobie taki dzień, kiedy siadamy i ogarniamy. Okej, dobra. Łyczek kawy dzisiaj padło na toruński kubek. Uwielbiam. I tak, od czego zaczęłam? Zaczęłam od tej mojej listy. <laughs> Pierwszy podpunkt to było regularne treningi. Chciałam sobie zrobić takie wyzwanie glow up wiosenny, minimum 3 razy treningi w tygodniu. Jeśli oglądacie moje vlogi, to wiecie, że podczas porządków udało mi się odnaleźć albo natknąć na książkę Marty Hennig i to jest, ja oczywiście mam tę książkę przy sobie, to jest Motywator 8 tygodni do bycia fit i stwierdziłam, że ja chcę przez taki program przejść, a że ja jestem takim typem człowieka, który uwielbia różne listy, wyzwania i wtedy pracuje mi się najlepiej, kiedy coś nade mną wisi i ja po prostu wtedy realizuję te cele. Tak samo myślę, że dlatego są skuteczne te moje monthly resety, bo ja sobie obmyślam cały plan działania i potem ogarniam i to odhaczanie bardzo mnie satysfakcjonuje, więc tak samo wzięłam na mój warsztat motywator i powiem Wam, że idzie mi całkiem nieźle. W połowie miesiąca zaczęłam i mam zamiar kontynuować i mam nadzieję, że uda mi się te 8 tygodni odhaczyć i że będzie pięknie i że moja kondycja, moje treningi wejdą mi tak w krew, że wyrobię sobie ten nawyk ćwiczenia kilka razy w tygodniu. Na razie jest spoko i ja serdecznie Wam ogólnie polecam, bo to świetnie działa. Więc tak, regularne treningi sobie odhaczam, udało się, ale niestety nie udało się codziennie jogować, to cały czas u mnie kuleje. Pamiętam, w styczniu było pięknie, ale to właśnie dlatego, że mieliśmy wyzwanie. Ja wtedy stwierdziłam, że chcę jogować jak najczęściej i robiłam tę jogę codziennie, a teraz jakoś nie potrafię się zorganizować. Mam nadzieję, że w maju będzie troszeczkę inaczej, bo te dni są dłuższe i chcę to jak najbardziej wykorzystać, więc joga cały czas gdzieś tam u mnie w głowie jest i chcę do niej tak wrócić do regularnych jogowych treningów. Odhaczam również podpunkt, robię sobie reset day. Mogliście zobaczyć jeden taki dzień resetu na moim kanale i będę to na pewno powtarzać, bo to bardzo fajnie układa w głowie, daje taki moment wytchnienia, złapania oddechu, naładowania baterii. To jest dzień, kiedy nic nie robię i dzień, kiedy ewentualnie pozwalam sobie na to, aby się nudzić. A wiecie, że jak człowiek się nudzi, to wpada na najlepsze pomysły Więc serio polecam. Jeśli nie oglądaliście tamtego filmu, to serdecznie Was zapraszam, bo pisałyście, że chcecie, więc nagrałam, jak wygląda taki mój reset day i jeśli będziecie mieli ochotę, to na pewno nagram kolejny, bo to też jest fajna inspiracja, tak mi się wydaje przynajmniej. I ja takie filmy chętnie bym na przykład na kanałach innych dziewczyn zobaczyła, jak taki dzień resetu u nich wygląda. Minimum raz w tygodniu biegam, to sobie odhaczam. Udało nam się minimum raz w tygodniu sobie wyjść na bieganie i w maju mam zamiar kontynuować. Pogoda sprzyja, jest pięknie, tak jak widzicie, teraz akurat zamknęłam okna, bo tam, wiecie, dzieje się na dzielni, ale okna są non-stop u nas otwarte, błękitne niebo, jest pięknie, cudownie, nic tylko korzystać. Minimum 3 razy w tygodniu korzystam z maty do akupresury i przyznam Wam się szczerze, że ja tej maty nie wyciągnęłam ani razu. Ja to wpisałam i nie udało się, bo moje wieczory są dość intensywne, chociaż ja zawsze Wam powtarzam, że chcę to zmienić, popracować nad swoją rutyną, ale kwiecień był też takim miesiącem, gdzie udało mi się nadrobić sporo rzeczy, więc myślę, że nad tą rutyną będę sobie teraz w maju pracować tak na spokojnie, bez jakiegoś napięcia, bez, wiecie, żadnej presji. Ja po prostu muszę sama do tego dojść. Odmalowujemy taras, akcja taras była grana, mogliście zobaczyć, przygotowaliśmy sobie już taras na wiosnę, na lato, jest piękny, jest czysty i będziemy z tego korzystać. I mam tutaj również sadzę zioła i kwiatki na tarasie. Wy jeszcze tego vloga nie widzieliście. On pojawi się już niedługo i są zioła, są kwiaty i różne inne rzeczy. Metamorfoza ogrodu, słuchajcie, będzie, więc oglądajcie vlogi, bo to już niedługo się zadzieje tutaj na kanale. I też wyszło pięknie. Może nie za dużo, powoli, na spokojnie, bo też nie chcę od razu, wiecie, rzucać się na głęboką wodę, tym bardziej, że ja z ogrodem zaczynam. Tak naprawdę w końcu ten ogród zaczyna przypominać ogród i wygląda coraz lepiej i myślę, że właśnie w tych miesiącach letnich będziemy z niego często korzystać. Kwiecień pod znakiem Vinted, wystawiam minimum 20 rzeczy i powiem Wam szczerze, że ja straciłam serce do Vinted. Kilka rzeczy wystawiłam i one tak wiszą na tej aplikacji, na tej platformie i jakoś nie ma takiego większego zainteresowania, więc zastanawiam się, czy ja po prostu tego nadmiaru rzeczy nie oddam, czy ja tego nie zawiozę przy okazji naszego Eurotripu do Polski. Może ktoś skorzysta, może komuś się spodoba, może w maju jeszcze coś tam powystawiam, ale już nie wpisuję tego podpunktu, bo po prostu ja go nie realizuję i widzę, że jakoś to mi nie idzie. Jeśli są tutaj osoby, które mieszkają na wyspach, dajcie znać, czy wystawiacie rzeczy na Vinted i czy Wam się to w ogóle sprzedaje, bo <laughs> mi średnio. Regularnie wcieram wcierkę w skórę głowy.
Z ręką na sercu powiem Wam, że u mnie tej regularności za bardzo nie było. Wcierałam raz na jakiś czas, no ale ta wcierka od Anwen taka właśnie jest, że ją się wciera co kilka dni, ale mam zamiar w maju, zaraz sobie o tym pogadamy, wprowadzić zalecenie od pani trycholog i wtedy ta wcierka będzie grana codziennie. Regularnie, codziennie biorę suplementy i tutaj mogę Wam powiedzieć, że mi się udało. Regularnie suplementy brałam i też od razu Wam wspominam o tym, bo wiem, że Wy lubicie różne promki, ja też i sama z tej promki skorzystam, bo na Health Labsie jest teraz promocja na wszystkie takie bazowe suplementy i na kolekcję kosmetyków, na kosmetyki Pure On. Ja Wam tutaj napiszę i zostawię Wam również informację na dole. Jest promka minus 20%, ona trwa do końca dzisiejszego dnia, a przy użyciu mojego kodu Magda przy kawie 10 dołożycie sobie jeszcze zniżkę, więc jeśli macie jakieś braki suplementowe, coś Wam się kończy, czy chcecie po prostu przetestować albo może wypróbować te kosmetyki z serii Glow On i Pure On, to teraz macie zniżkę wraz z moim kodem Magda przy kawie 10, więc ja Was zapraszam w ogóle na stronę Health Labsa. Ja sama sobie z tej zniżki skorzystam, bo mam kilka rzeczy do kupienia i przy okazji paczki kolejnej z Polski na pewno sobie wyślę te rzeczy, bo ja te suple uwielbiam. Ja widzę różnicę. U mnie w takiej standardowej suplementacji no to jest magnez, omega i witamina D. O większej ilości nie chcę się za bardzo wypowiadać, bo to już kwestia bardzo indywidualna. Zróbcie sobie badania, sprawdźcie, czego potrzebujecie, czy macie jakiś deficyt może i wtedy warto te suplementy gdzieś tam w swoje życie wprowadzić. Ale pamiętajcie, przede wszystkim najważniejsze, ja też sobie to powtarzam, jest sen, aktywność fizyczna i dieta, a potem suplementacja to jest taka wisienka na torcie, ale powiem Wam, że widać różnicę, więc jeszcze raz, Magda przy kawie 10. Jeśli planowaliście jakieś zakupy, no to teraz jest idealna okazja, korzystajcie, bawcie się dobrze. Więc tak, i mi w ogóle bardzo pomagają te pudełeczka ameryckie na suplementy, żeby robić to regularnie, żeby brać w niedzielę sobie siadam, rozkładam wszystko i potem tylko wyjmuję codziennie rano i wieczorem, biorę te tabletki i mam to już, wiecie, wyjęte, więc nie spędzam nie wiadomo ile czasu na to, żeby to ogarnąć, bo to wszystko jest gotowe i na mnie czeka. Dobrze, przeczytam minimum jedną książkę, to się udało, z czego bardzo się cieszę. No pewnie przez to, że miałam reset day i miałam czas, aby czytać i przesłuchałam minimum jedną książkę, to również się udało, we vlogach Wam opowiadałam o tych książkach. Czytam na hamaku, niestety nie, ale w maju na pewno ten hamak i moja huśtawka, jajo będą używane. Robię raz, tutaj napisałam raz w tygodniu i chyba się pomyliłam, bo raz na miesiąc miałam napisany przepis książki kucharskiej i niedługo też vlog będzie, bo udało mi się to zrealizować i powiem Wam, że to jest ciekawy projekt i bardzo mi się podoba, jestem mega podekscytowana, bo robienie takich przepisów z książki kucharskiej troszeczkę otwiera mnie przynajmniej na inne kuchnie, na inne składniki i na inne smaki, więc więcej będzie we vlogu. Codziennie siadam do dziennika wdzięczności, tutaj od większego dzwonu, ale też ten dziennik wdzięczności jest bardzo fajną rzeczą, bo tak idealnie nastawia na dzień, a potem można sobie na spokojnie podsumować to, co się wydarzyło w ciągu dnia i też wyciągnąć takie wnioski z tego, co się przeżyło, więc tak, będę kontynuować i mam nadzieję, że będę bardziej regularna, tak samo jeśli chodzi o habit tracker, bo sobie obiecałam, że codziennie do tego usiądę, ale niestety się nie udało. Zaraz Wam powiem, ile dni sobie odhaczyłam w habit trackerze. 3. <laughs> Więc no, Magda, poszalałaś. Robię wiosennego live'a na Instagramie, to odhaczam, bo mam w planie i zazwyczaj ten live właśnie pojawia się w ostatnich dniach danego miesiąca, więc mam nadzieję, tak sobie w głowie ustaliłam, że będzie to wtorek i mam nadzieję, że we wtorek się uda z Wami na żywo spotkać. Jak już ten film widzicie, to ten live mam nadzieję, że się odbył. Dajcie znać, czy byłyście, czy Wam się podobało i czy w maju chcecie kolejny, chociaż ja tam sobie wpisuję, żeby w maju również był live, bo raz w miesiącu fajnie tak na żywo się spotkać, pogadać, mnie to bardzo ładuje i tak się możemy nawzajem zmotywować, zainspirować do różnych rzeczy, to jest naprawdę super spotkanie. Robię na Instagramie grecką relację, odhaczam, udało się i jestem już prawie że na bieżąco, jeśli chodzi o Instagram. Pracuję nad snem, też odhaczam, bo codziennie o tym myślałam, codziennie się starałam, żeby ten sen wyglądał dobrze. Staram się spać teraz powyżej 6, 6,5 godziny. Moim takim celem jest powyżej 7 godzin i myślę, że będzie tylko lepiej. No i fryzjer był tym ostatnim podpunktem i jak widzicie, udało się odhaczyć, więc nowe włosy, nowa ja, wiosenny glow up, no fajnie, bardzo mi się podoba. Więc tak wyglądał mój kwiecień. Słowo klucz to było regularność. Powiedzmy, no nie było najgorzej, kilka rzeczy tam jest do poprawki, coś tam bym chciała jeszcze porobić, ale jest dobrze. Ja ogólnie jestem zadowolona z tego miesiąca, tak jak Wam mówię, troszeczkę się wydarzyło. O kilku rzeczach Wam jeszcze tam nie mogę do końca powiedzieć. Mam nadzieję, że będę mogła za jakiś czas, bo mega się ekscytuję. Fajnie było się tym z Wami podzielić, ale jeszcze dajcie mi chwilę. Niech to się wszystko ogarnie. Dobrze, moi drodzy, przechodzimy do maja. Co tam wymyśliłam? Co chciałabym zrealizować i zrobić? O, W maju tych podpunktów mam raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, czyli troszeczkę mniej, ale są bardziej, mam wrażenie, złożone. I po pierwsze, wpisałam sobie, że chcę korzystać z pogody i cieszyć się majem. Spontaniczna aktywność fizyczna, wiecie, rower, spacery, kontynuować to, co dzieje się w ostatnich miesiącach, bo tych spacerów jest u nas więcej i spacery są ekstra. One tak uspokajają, ten kortyzol się troszeczkę zmniejsza, człowiek się rusza więcej, a przy okazji może przemyśleć różne rzeczy. My zazwyczaj spacerujemy razem, wychodzimy sobie na takie spacery i rozmawiamy i te rozmowy prowadzą nas do różnych ciekawych wniosków, tak wiecie, one są naprawdę inspirujące, to są całkowicie inne rozmowy niż tutaj w domu. Ja lubię wychodzić z domu, lubię zmieniać otoczenie, więc mam nadzieję, że te spacery będą grane i mam nadzieję, że w końcu wyskoczymy na rower, na jakąś wycieczkę. Codziennie piję koktajl, bo te koktajle już gdzieś tam się pojawiają u mnie, zwłaszcza ten z pietruszki, pomarańczy, kiwi i innych składników. Mogliście zobaczyć, w kwietniu Wam pokazywałam dokładnie, jak taki koktajl robię i będę to kontynuować, tym bardziej, że mogę go robić raz na 2 dni, sobie potem przelewam do takiego większego pojemnika i na drugi dzień smakuje równie dobrze, tylko wystarczy go troszeczkę wymieszać, wiadomo, ale tak, i fajnie, bo pietruszkę można sobie umyć wcześniej i ona przez tydzień na spokojnie przetrwa w lodówce, jak tam wiecie, wyłożycie sobie papierem, ręcznikiem papierowym, tak? Papierem ręcznikowym, zawsze ręcznikiem papierowym. To ta pietruszka na spokojnie w lodówce tydzień przetrwa, więc idealnie na 3 koktajle, na 6 dni, fantastico. Dobrze, i inne koktajle też bym chciała robić z awokado, z borówkami, bo teraz będzie wysyp tych owoców, warzyw, a nauczyłam się, że Thermomix naprawdę nieźle potrafi to zmiksować, że nie ma żadnych części, więc z chęcią będę dalej korzystać. Przykładam się do codziennego wcierkowania, bo tak jak Wam mówię, chcę wdrożyć zalecenia od pani trycholog, bo wszystkie produkty już u mnie powiedzmy, że są, prawie że, więc nic, tylko warto się do tego przyłożyć i mam nadzieję, że za miesiąc już zobaczę jakieś efekty. Porobiłam sobie zdjęcia, jak te włosy wyglądają w tym momencie i za miesiąc będę robić kolejne zdjęcia i sobie porównam, czy jest lepiej, czy jest gorzej, <laughs> czy jak to wygląda, czy coś się w ogóle dzieje, więc w tym miesiącu, moi drodzy, focus na włosy. Tym bardziej, że je skróciłam, więc będzie łatwiej je pielęgnować i tam się nimi zająć i też łatwiej jeść.
Łatwiej je suszyć o poranku, bo trwa to o wiele, wiele szybciej. Codziennie zaglądam do planera budżetowego i trzymam się swoich założeń na maj, bo sobie rozpisałam, co tam w maju chciałabym pod względem finansowym osiągnąć i wygląda to też całkiem fajnie, tym bardziej, że siedziałam przy tym budżecie codziennie, może nie codziennie, ale tak raz na kilka dni zaglądałam, sprawdzałam, analizowałam. Ostatnio wyciągnęłam sporo wniosków, jeśli chodzi o te pierwsze 4 miesiące i troszkę zmieniam, cały czas, wiecie, eksperymentuję, sprawdzam, co tam u mnie działa lepiej, co gorzej, jak to wygląda, więc fajnie, ja lubię sobie eksperymentować, lubię różne takie ciekawe challenge robić, a to już wiecie. <laughs> Wdrażam codzienną jogę, joguję na świeżym powietrzu, no bo pogoda sprzyja ku temu, więc tylko trzeba tam trawkę odkurzyć i można wyjąć matę i sobie pojogować o poranku. Kontynuuję mój 8-tygodniowy program z Martą Henik, motywator codziennie fit, działam w tym temacie. Raz w miesiącu ugotuję danie z książki kucharskiej i mam nadzieję, że ten vlog Wam się spodoba, który nadchodzi z tym daniem i to, jak to zrobiłam, bo wydaje mi się, że to będzie sztosik. Znaczy z mojej perspektywy to jest coś innego, coś fajnego, więc mam nadzieję, że w maju powtórzymy. I też zapisałam, że odwiedzimy nowe miejsce w Anglii, bo w tamtym miesiącu, nie wiem, czy Wam tu w ogóle powiedziałam Wam o tym, bo tam było, że jakąś krajoznawczą wycieczkę będziemy mieli i w sumie mieliśmy moim samochodem. <laughs> Pojechaliśmy do sklepu farmerskiego, który jest troszeczkę oddalony od naszego miejsca zamieszkania i było super, ale tym razem bym chciała rzeczywiście gdzieś pojechać, bo brakuje mi tego, żeby odwiedzić jakieś nowe miejsce tutaj w Anglii, a tych miejsc jest sporo. Słuchajcie, to jest podpunkt niesamowity, bo w tym miesiącu będziemy świętować naszą 19. rocznicę związku, więc wow! Jakbyśmy ślub od razu wzięli, to prawie byśmy mieli 20-lecie. Niesamowite. Przeczytam <laughs> jedną książkę, przesłucham jedną książkę, ja zawsze to wpisuję, zawsze Wam o tym mówię, bo chcę to odhaczyć, chociaż jedną książkę. Jest tych rzeczy do zrobienia w życiu dużo, w ciągu miesiąca naprawdę obowiązków, praca, YouTube, jeszcze inne rzeczy, inne projekty, ale ta książka gdzieś chcę, żeby cały czas była obok mnie. Tym bardziej, że tych książek teraz jak patrzę na mojego Bilego, tutaj tych książek jest sporo, a chcę je sukcesywnie czytać. Pracuję nad pewnym projektem. Tutaj jeszcze Wam nie zdradzam co, ale naprawdę trzymajcie kciuki i mam nadzieję, że niedługo będę mogła Wam opowiedzieć więcej. Codzienna suplementacja, dodaję zalecone przez moją panią trycholog specyfiki i zobaczymy, jak to będzie działać. Też chcę dodać Shine Me z Health Labsa I jeszcze raz przypominam, zniżka trwa do końca tego dnia. Magda przy kawie, macie jeszcze dodatkowe 10% na zakupy, myślę, że warto. Raz w tygodniu wcierka w skórę głowy. Nie, to miał być peeling, Magda, bo tak tego też się nie trzymałam w zeszłym miesiącu, jakoś tak średnio mi szło, więc peeling skóry głowy raz w tygodniu będzie. Live na Instagramie, no bo tak jak mówię, fajnie raz w miesiącu się spotkać, tak na żywo sobie pogadać. I też napisałam, pracuję nad rutynami, wiecie, habit tracker, motywator, dziennik wdzięczności, mata do akupresury, tego nie rozdzielałam tym razem, tylko tak zapisałam, żeby mieć ku pamięci i też w habit trackerze, bo tak po raz kolejny chcę ten habit tracker doprowadzić od początku do końca i myślę, że w maju to mi się już uda. I aktualizuję Instagram, bo planuję tam, wiecie, zdjęcia dodać, może nawet w tym tygodniu się uda. Wszystkie zdjęcia już tak do dzisiaj, do tego momentu, do Wielkanocy pododawać, bo mam naprawdę, naprawdę fajne, a ta Grecja troszeczkę mnie trzymała, plus chcę zrobić relacje z recenzjami książek, które przeczytałam, filmów, które obejrzałam od początku roku i seriali, więc może to będzie fajna inspiracja dla Was, jeśli czegoś szukacie, jeśli nie wiecie, na co macie ochotę, to może Wam podsunę jakieś fajne pozycje, albo przeciwnie, właśnie Wam odradzę, bo nie warto marnować na nie czasu. I to wszystko, moi drodzy, tak zapowiada się mój maj. Ja jestem mega podekscytowana. Wchodzimy w najpiękniejszy czas w roku i czuję, że to będzie dobry czas. Maj, czerwiec, lipiec. Ja Wam co roku powtarzam, to są moje ukochane miesiące, kiedy kwitnie bez, kiedy jest jeszcze kwitnąca wiśnia, gdzieś tam magnolia, robi się zielono z dnia na dzień, kiedy mamy błękitne niebo, piękną pogodę. Dzisiaj naprawdę jest cudownie. Ucięło mnie, nie mam pojęcia, w jakim momencie skończyło się nagrywanie, więc jeszcze raz życzę Wam cudownego maja. Jeśli robicie sobie takie listy, to mam nadzieję, że uda Wam się odhaczyć, jak nie wszystkie, to chociaż większość podpunktów. I pamiętajcie, nie biczujcie się, jeśli wszystkiego nie odhaczycie, to nic się nie stanie, bo życie też wymaga od nas takiego fokusu. Trzeba te obowiązki jednak zrobić, ogarnąć. Praca sama się nie zrobi, do pracy trzeba chodzić i czas na odpoczynek również musi się w życiu znaleźć, aby taki balans był zachowany. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że ten monthly reset Wam się spodobał, że może kogoś zainspirował. Koniecznie dajcie znać, jak Wam upłynął kwiecień, jak on u Was wyglądał i jakie macie plany na maj. Tymczasem żegnam się z Wami, dziękuję Wam ślicznie za oglądanie i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie na kanale. Na razie, pa!